Bo znamy się kilkadziesiąt lat. Jestem w polityce polskiej od niepamiętnych czasów. Sam pan widzi, jaki jestem przejęty. Tak, ja jestem w jakimś sensie. No, my mamy dzisiaj.
To jak to służby specjalne tego wszystkiego nie wiedziały?
Sprawdzenie najwyraźniej nie było zbyt rzetelne. Bo ten gangster został skazany.
No bo gdyby były dowody, to on by już dawno siedział.
Nie, ja.
Tak mi się wydaje, przynajmniej w praworządnym państwie.
Dlaczego? Nie.
Pan też się nie wie, z kim pan się spotyka na spotkaniach tłumy ludzi.
Okej. Nie będę z tymi argumentami polemizował. To nie ja chwalę się zdjęciami z panem Wielkim Bu.